Moi drodzy, witam was w kolejnym odcinku i dziś razem z moim czatem, gdzie prowadzimy live streamka o północy, idąc sobie na specjalną podróż, tak idąc sobie tam przed siebie, bo potrzebujemy jakichś surowców, że tak powiem, przeszliśmy sobie tutaj tą wyrwą. I moi drodzy, jeżeli chcecie kolejny odcinek, to zostawcie łapkę w górę, wbijamy ile? Ile czaty wbijamy łapek w górę? Co wy na to? 5000, 7000, 10 tysięcy, 5 kafli, moi drodzy, 5 kafli łapeczek w górę i kolejny odcinek, więc zapraszam. Oczywiście zasubskrybujcie kanał, bo wbijamy 200 tysięcy do końca tego roku i może nam się uda, to znaczy do 2058. I moi drodzy, znaleźliśmy Szafira, czyli kota, Torka i Ewrona, które zaginęły. Czekajcie, ja... O, działa. Pozdrawiam, Florek.
Wpłacił 10 złotych. Siema YouTube, piekiełko z najlepszego Discorda dla graczy matek i ojców pozdrawia.
Oczywiście, opis do Discorda, w opisie macie link do Discorda. Oczywiście, moi drodzy, tutaj macie czat i czat chciałbym, moi drodzy, przypomnijcie, 5000 łapek w górę i kolejny odcinek, a my dzisiaj znaleźliśmy szafira, czyli możemy tego szafira wziąć i złapać na linkę, potrzebujemy go, bo to będzie nasza karta przetargowa. PPG, czyli to jest bardzo dobry pomysł, mianowicie można sobie, że tak powiem, wyrobić, to mnie zabolało, możemy sobie wyrobić coś, jakąś kartę i będzie gitarka. I już teraz czatu nie ma, pyk, czat wyłączony, czaty już nie spamimy, 1500 osób, a jest północ, więc witam bardzo serdecznie. Oczywiście pamiętajcie, moi drodzy, do soboty nie będzie odcinków na kanale, Boże, nie będzie live streamów na kanale, bo wyjeżdżam. I wyjeżdżam, więc nie będzie, ale odcinki pojawiają się dzień w dzień, więc bądźcie uważni, bo ja mam dla was zawsze materiały pięknie zaśpiewane i mam nadzieję, że to się łapka w górę należy, w dupkę w górę i kolejny odcinek o 15:30 jutro, więc spodziewajcie się, bo mam nadzieję, że na pewno wbijecie. A, moi drodzy, jak już nie wiecie, to znaczy jak nie wiedzieliście, wczoraj też padł odcinek, więc możecie oglądać, a my mianowicie teraz właśnie tutaj zostały stworzone dwa fajne mosty, dzięki którym raczej nie zostaniemy zabici i nie trzeba przepływać już tego, jak to ciągle było. Czat zniknął, hehe, oj dokładnie, jak mogłeś wr na ciebie? Ja nie mogę, co wy macie do mnie za problemy? Okej, i my... Łeza umarł, spoko. To znaczy nie spoko, bardzo niemiło. Musimy wziąć linę. Oj, tak, tak, byczki, lina jest. Jak widzicie, płyn Lugola też jest zawsze z nami. Takie trochę ala piwko, dokładnie.
I, moi drodzy, bierzemy linkę. Idziemy po naszego... Jak on się nazywa? Jak się nazywa ten kot? Husio, dzięki za subka, witam cię bardzo serdecznie. Przekopywanie wyspy na pół to będzie inny odcinek. My kontynuujmy ten nasz. Moi drodzy, jak widzieliście w poprzednim odcinku, albo w tym odcinku, albo w poprzednim odcinku, magister dobrze się bawi, przepoławiając wyspę na pół. Ja mu pomogłem w tym, bo będę na niego głosować. <laughs> Cidek, pozdrawiam bardzo serdecznie. I my poszliśmy po linę, właśnie, poszliśmy po linę wtedy. I teraz możemy iść z tą liną, moi kochani, z tą liną po tego kota. Cudowny czat i cudowny nojracht i magister. No, rewelacja. Magister zrobił mi naprawdę odcinek. Kocham człowieka. Piękny, piękny. Więc zniszczył całą wyspę. Nie, nie zniszczył. To był plan wyborczy pana magistra. Okej, a my idziemy po tego kota, przy którym już byliśmy i się cofnęliśmy, bo mieliśmy pomóc tam... O, no nieźle. Kiślu zabija. No nieźle. P po G. Au. Czy oni tam toczą wojnę jakąś? Nie pożałuję węgla. Okej, pięknie. Tak tutaj piasek pasuje bardzo. Elo, cudowny czat i najlepsze osóbki. To tak. A więc Kiślu to morderca. Kiśla znowu poje... Zabija wszystkich wokoło. News z ostatniego tygodnia. Dokładnie. Dobra, i teraz gdzie był ten kot? Kot imieniem... O, tutaj, dobra. Już się zestresowałem, to tutaj jest. Kot imieniem Szafir. Znaleźliśmy szafira. Moi drodzy, szafir został znaleziony. F2. Jest zrobione. Pyk! Mogę go na linę? Mogę go na linę. Moi drodzy, i teraz jest sprawa. Jak my tą całą sytuację zrobimy? Dobry wieczór. Sztos ja. Elo. Jak my tą całą sytuację zrobimy? Bo Szafira pożąda Ewron. I jest dla niego bardzo ważny. Ała! Przepraszam, prowadzę odcinek. Hello! I dla Szafir jest bardzo cennym kotem dla Ewrona. Bo to jak rodzina, co nie? Magister oszalał. Dobra, kocie hop. O, tutaj będzie... Tutaj mam... Ty miałknąłeś? I moi drodzy, teraz jest pytanie, gdzie go schować i ile okupu wziąć za takiego kotka? Ile okupu wziąć? Dobra, tutaj jest chyba Naruciaka domek. Przechodzimy przez Naruciaka chatę. Witam cię, Wisna. Nie, nie tutaj, sorry. Prowadzę cię w złe miejsce. Gdzie jest tutaj zejście? 1000 za odnalezienie szafira. Tysiaka. Tysiak. Ja myślę, że tysiak starczy. Nomysz, dzięki za słupka.
Gdzie tu jest zejście? Zgubiłem się, halo. Szafir. Gdzie tu jest zejście? Tu jest zejście, dobra. Tu. Tysiak dobra cena. Dobrze. 1000 dobra cena. Chodź, spłyniemy sobie, szafirku. O! Z górki na pazurki. Pięknie. Elo. Elo, Wirka, pozdrawiam. Nic to nie da. Mówicie, że to nic nie da. Nie pokazuj, gdzie go chowasz, bo Ewronowi podpowiedzą. Mieszek, pozdrawiam. No właśnie, no właśnie. A może mu zrobić zagadkę z szafirem, co? Zagadkę z szafirem. Dedolog, pozdro. W której będzie musiał parę razy wykorzystać. No właśnie. Okej, dobra. Czyli mamy szafirka. Weź dwa kafle, 1000 wystarczy. Sawiku, pozdro. Chodź, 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 chodź. Chodź. Zagadkę, a może nie, nie wiem, zagadkę nie. Prędzej wolałbym taki deal. No, miauczysz, co ci odwala, chłopie. Flow, pozdrawiam. <clears throat> Trzeba, ja na razie go schowam w domku. Ale schowam go gdzieś w inne miejsce, żeby nikt się nie dowiedział. I tego szafira, moi drodzy, Grześ, pozdrawiam, weźmiemy jako okup. To znaczy okup. Chcemy za niego pieniądze, bo to jest szafir w końcu. To jest kot ulubiony do rozmnażania Ewronika. A Ewron, ja myślę, że sporo zapłaci za swojego kotka. <clears throat> Oddanie blaszaka Nexe. Możemy zrobić coś miłego dla Nexe i poprosić go, żeby oddał... Ale pszczółki tutaj jazgoczą, ale dużo pszczółek. Żeby oddał pieska... Żeby oddał pieska Nexe i dał nam 500 dolków i wtedy oddam mu szafirka. Co wy na to? <clears throat> To jest dobry pomysł. Myślę, że... O, no o ciebie chodzi. Jesteś kartą przetargową, szafirku. Boże, ale ja zgoczą. Moi drodzy, <clears throat> więc sami piszcie mi w komentarzach, co sądzicie o tym, gdzie go schować i ile chcecie, ile dać okupu. Zostawcie oczywiście komentarz na dole w odcinku. Zostawcie 5000 łapek w górę i jutro pojawi się kolejny odcinek. Senej pozdro. I wbijcie oczywiście na Discorda i na Instagrama nojracht. Będzie mi bardzo miło i zasubskrybujcie kanał, bo wbijamy 102, to znaczy 200 tysięcy do 2035 roku. Kapi, pozdrawiam. Będzie mi bardzo miło. Więc trzymajcie się, do zobaczenia. Elko, Ewron chyba dał już Molly. Oddał Agucha, ale to nie jest taka Molly Molly jego, co nie? Nightbot, pozdrawiam. Czyli moi drodzy, dziękuję za oglądanie tego odcinka, bo to jest odcinek, spokojnie, to jest odcinek, jeszcze idziemy po terakotę i to. I do zobaczenia do jutrzejszego odcinka. Elko!